Dzień dobry, Studio Dziennik. Ja nazywam się Bartek Paulus, a to jest program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. A dziś naszym gościem jest czeski, piszący o Polsce dziennikarz Filip Harzer. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Filip, mówisz bardzo dobrze po polsku, będziemy rozmawiać po polsku. Pytanie, czy możemy bezpośrednio się do siebie zwracać po prostu.
Oczywiście.
Będzie łatwiej rozmawiać. Filip, przyjechałeś do Wałbrzycha, żeby napisać o naszej głośnej w Polsce na pewno uchwale dotyczącej wprowadzenia obowiązku szczepień dla mieszkańców Wałbrzycha i osób pracujących na terenie miasta. Dlaczego tak dużym zainteresowaniem ten pomysł się cieszy, nie wiem, w Czechach? Czy takie kontrowersje wzbudził także w Czechach?
Bo widziałem te kontrowersje w Polsce i w Czechach. W teraźniejszej sytuacji nie jest temat obowiązkowego szczepienia i w ogóle nie widziałem to w regionach Europy Środkowej, więc dla mnie to było bardzo ciekawe. Widziałem, że kolega z gazety pisał o tym, więc trochę poczytałem, napisałem artykuł i umówiłem się z moim naczelnym, że wyjadę w końcu na pierwszą podróż zagraniczną w tym roku do Polski, do Wałbrzycha, bo umówiłem się na spotkanie z panem prezydentem, więc są cytaty.
Przyjechałeś zobaczyć. A jaka była reakcja? Bo rozumiem, jakiś tam tekst już się ukazał na ten temat.
Tak.
Jaka była reakcja czeskich czytelników?
Też były kontrowersyjne wpisy, jest to bardzo polaryzujący temat, więc ludzie wyrażały zniepokojenie tym, że coś by było obowiązkowe. Oczywiście była aktywna część antywakserów, antyszczepionkowców w dyskusji w tym artykule, więc tak jest, poglądy są różne i myślę, że jak było
A pojawiali się zwolennicy, którzy mówili, że to dobry pomysł? Pojawiały się takie głosy?
też, tak, żeby się szybko ta pandemia skończyła, oczywiście z tym złym doświadczeniem w Czechach, które było teraz w marcu, w lutym, w kwietniu.
Mhm. Politycy w Czechach, tam, tak jak już wspomniałeś, nigdzie nie widziałeś, żeby taki pomysł się pojawił.
Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Powiedz mi, jak wyglądają u was szczepienia, bo tu mówimy o obowiązku szczepień. U nas już, że tak powiem, mogą się szczepić wszyscy pełnoletni mieszkańcy, obywatele Polski i mieszkańcy. Jak u was wygląda sytuacja? Też jest już taki dostęp do szczepionek?
Nie dla wszystkich. Myślę, że w tym tygodniu otwiera się dla ludzi starszych 40 lat i od czerwca już ma być generalnie od 16 lat, 18, nie wiem, nie jestem teraz pewny.
Mhm.
Więc priorytet mieli starsi ludzie, seniorzy i co tydzień otwiera się nowa kategoria 5 lat.
A jakie jest zainteresowanie szczepieniami w Czechach? Chcą ludzie się szczepić? Też u was działają, dużo jest ruchów antyszczepionkowców?
Są pewne ruchy, ale myślę, że generalnie jest to całkiem duża część społeczeństwa chce się szczepić.
U nas problemem są młodzi ludzie. Coraz więcej badań mówi o tym, że młodzi ludzie nie chcą się szczepić. Jak to wygląda w Czechach?
Nie widziałem badania na ten temat, ale Jak mówię z kolegami, to generalnie dużo z nich chce się szczepić, by był po prostu spokój i mogli wyjechać też latem na wakacje.
Mhm. Filip, śledzisz jako dziennikarz, śledzisz to, co dzieje się w Polsce, śledzisz to, jak rząd polski walczy z pandemią. A jak ty to oceniasz? Jak sobie według ciebie radzimy z pandemią?
Ja widzę jeden olbrzymi błąd i to poluzowanie obostrzeń w lutym. Pisałem o tym, że to jest olbrzymi błąd, bo mieliśmy poluzowanie obostrzeń w grudniu i skończyło się naprawdę tragicznie. W Czechach po prostu 30 tysięcy martwych ludzi, ofiar i w lutym, w marcu była katastrofa, więc z tą mutacją brytyjską tak zwaną, no wiedziałem, że po prostu to jest duży błąd i jak widziałem tłumy w Zakopanem, Czesi wyjeżdżały na narty do Polski, do Beskid, no to było źle, naprawdę źle.
Mhm. Jak wygląda w tej chwili sytuacja w Czechach? Bo było bardzo źle, teraz jest lepiej?
Teraz jest lepiej, jest najlepiej od końca sierpnia. Już też obostrzenia luzują powoli. W następnym tygodniu otwierają się ogródki, restauracje i knajp. Teraz słyszałem, że precyzują się jeszcze regulaminy, czy ludzie będą musieli mieć test, bo ludzie się bardzo dużo i bardzo często testują. Są testy antygenowe, antygenni testy po czesku. I jeżeli chcesz przychodzić do pracy, to po prostu raz w tygodniu musisz na ten test.
Mhm. A ludzie mocno są zmęczeni? Czesi są mocno zmęczeni pandemią, tymi obostrzeniami?
Tak, bardzo mocno. Tyle, że jest jeden temat. 2 tygodnie temu albo 3 tygodnie temu w połowie kwietnia pojawił się i to był ten zamach we Vrběticích. Rosyjscy agenci rosyjskiego wywiadu 7 lat temu po prostu była eksplozja bardzo duża, więc to było tak, w składzie amunicji i to był temat polityczny numer 1 i konsekwencje tego, więc trochę ucichła ta sprawa pandemii, ale ludzie byli bardzo zmęczeni w styczniu i wtedy myślą, że sytuacja się będzie
W składzie amunicji, o ile dobrze pamiętam. Mhm. Normować będzie coraz lepiej, a przyszła trzecia fala.
normować, tak, no ale przeciwnie, był bardzo, bardzo duży narost, wzrost zakażeń.
Mhm. Jak stosujecie się do obostrzeń? Generalnie, jeżeli rząd mówi, robimy to i to, wszyscy chętnie się stosują. Ja czytałem takie artykuły o podziemiu piwnym. To trochę śmiesznie brzmi, ale po zamknięciu właśnie restauracji i pubów w Pradze zaczęły się otwierać restauracje i puby, które działały nielegalnie, mówiąc wprost.
Myślę, że ten stosunek jest luźny, bo to pojawiło się już w sierpniu, kiedy właśnie pandemia wróciła i Czesi rząd zdecydował o tym, że maseczki nie będą powinne, więc to pokazało się jako błąd. I wtedy już ludzie byli zmęczeni, no i po Kilka miesiącach i tych dziesiątkach tysięcy ofiar, no to w ogóle są zmęczeni, więc to jak mówiłeś, myślę, że stosunek do obostrzeń jest bardzo różny, bo jak chodzę Pragą, to oficjalnie ogródki restauracji otwierają się w przyszłym tygodniu, no ale myślę, że już 2-3 tygodnie minimalnie są otwarte i w ogóle nikt nie kontroluje jakieś testy albo coś tam.
Ale jak byłem w pierwszych miesiącach pandemii w Pradze, kiedy był obowiązek noszenia maseczek tylko w komunikacji miejskiej na przykład, to tam widziałem, że wszyscy nosili te maseczki. Do metra, jak się wchodziło, policja sprawdzała, prawda?
Tak. Myślę, że w transporcie publicznym, w sklepach to te maseczki są. W tym różnica, że Polacy tak po polsku to jest maseczka i to, ale u nas to jest respirator FFP2 i ten jest obowiązkowy.
Mhm. Ważne, takie trzeba mieć maseczki ze specjalnym filtrem, tak, nie tak jak u nas zwykłe maseczki chirurgiczne.
Tak. Nie tylko ta chirurgiczna maseczka. Tak.
Ale to jest tak, że Czesi czują taką zbiorową odpowiedzialność, że to od nas zależy, czy pandemia będzie kontynuowana.
Ja myślę, że w tym krytycznym momencie tak, ale to było tylko krótko, bo naprawdę bardzo dużo ludzi jest zmęczonych, wkurzonych.
Mhm. Zmęczonych.
Po prostu ta pandemia jest trudna dla psychiki ludzi i to zamknięcie, ten lockdown jest bardzo, bardzo długi już.
Filip, w Polsce, jak pewnie wiesz, mieliśmy w czasie pandemii kilka afer takich czysto związanych z pandemią. Między innymi mówię tutaj o respiratorach, które, jak informują media, miały być kupione od handlarza bronią, maseczkach z Chin kupionych przez rząd, które nie miały mieć certyfikatów, czy wyborach kopertowych, które się ostatecznie nie odbyły. I to były sprawy, takie afery, o których mówiła cała Polska. Pewnie też o nich pisałeś dla swoich czeskich czytelników. Ja chciałem zapytać o to, czy wy w Czechach też mieliście takie właśnie afery związane z pandemią?
Bardzo często się pojawiają, bo polski rząd ma drugiego ministra zdrowia, my już chyba czwartego, <laughs> nawet nie mogę liczyć. Więc są afery, były też afery z zakupami maseczek, respiratorów z Chin i to cały, cały czas o tym dziennikarze piszą, no więc nie tylko w Polsce są takie rzeczy.
U nas były też takie sytuacje, że ministrowie rządu, na przykład gdy był zakaz pojawiania się na stokach narciarskich, jedna pani minister pojawiła się na stoku z rodziną. U was też takie sytuacje były, bo chyba minister zdrowia był odwołany po tym, jak poszedł do restauracji ze znajomymi.
Tak, i tam był w urzędu chyba miesiąc, był odwołany potem, ale był tam polityk rządzącej partii ANO, premiera Andrzeja Babisza, to jest szef klubu poselskiego i ten został po prostu we funkcji.
Mhm. No właśnie chciałem o to zapytać, czy były jakieś polityczne konsekwencje takich afer związanych z pandemią? Czy to się rozchodziło tak, jak to się u nas mówi, po kościach i konsekwencji żadnych nie było?
No, Była dymisja ministra zdrowia, więc to jest chyba największa.
Ministra zdrowia, tak, to pamiętamy.
I potem trudno powiedzieć, myślę, że byli jakieś tam, musieli zapłacić karę, grzywnę, ale myślę, że dyrektor agencji sportowej, taki minister sportu nieoficjalny, ten był na jakiejś urodzinowej party i został we funkcji, tylko powiedział, że część da jakieś pieniądze na charytet.
Mhm. A to jest, rośnie poparcie rządu, maleje, utrzymuje się na stałym.
Partii rządzącej maleje i myślę, że według aktualnego sondażu jest na trzecim miejscu teraz.
Myślisz, że to jest efekt tego właśnie, jak rząd sobie radzi z pandemią?
Tak, myślę, że tak, bo ludzie naprawdę są zmęczeni, nawet budżet po prostu jest w minusie bardzo dużym, rosnę zadłużenie państwa i mamy kilka miesięcy do wyborów, kampania jest na początku. Zobaczymy, co będzie się działo w październiku.
Co będzie się działo? Filip, przed nami zaczął się już taki najgorętszy okres turystyczny, można powiedzieć. Ta turystyka powoli się rozkręca, trwa luzowanie obostrzeń. Myślisz, że tego lata w Pradze znów turyści zapełnią praskie uliczki?
Trudno powiedzieć. Myślę, że pewnie będą przyjeżdżali turyści. Nie wiem, czy będą takie duże tłumy. Zależy też od tego, co będzie się działo z mutacjami koronawirusa. Myślę, że czeski rząd z tym, co Czesi przeżyli wiosną i w marcu, musi być bardzo ostrożny dla regulaminów kwarantanny i wakcynacji.
Czyli myślisz, że testy, które teraz obowiązują przy wjeździe do Czech na przykład, one będą raczej obowiązywały przez kolejne tygodnie?
Ja personalnie mam nadzieję, że tak.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie, bo naprawdę to cały czas się zmienia z dnia na dzień.
Jeszcze chciałem cię zapytać na koniec, bo mówiliśmy tutaj o tym, że w przyszłym tygodniu w Czechach otwarte zostaną ogródki piwne. Jak w tym momencie wygląda? Restauracje dalej działają, rozumiem, tylko na wynos. Kluby, takie miejsca kultury są zamknięte? Jak to wygląda? Jakie obostrzenia w tej chwili obowiązują w Czechach?
Szkoły są otwarte, z tym, że studenci się testują. Nie wiem, czy dwa razy w tygodniu albo raz w tygodniu. Jest rotacyjna lekcje rotacyjne. Otwierają te ogródki w przyszłym tygodniu i w tym tygodniu w poniedziałek otworzyły się sklepy z tekstilem, ze wszystkim, bo do tej pory były otwarte tylko sklepy z potrzebami takimi codziennymi.
Mhm. Galerie handlowe właśnie teraz się otworzyły, tak rozumiem, właśnie z tymi.
Tak.
Przyjechałeś, wjechałeś do Polski i zacząłeś, przemieszczałeś się po Wałbrzychu, obserwowałeś, widzisz właśnie mocno, że pandemia zmieniła to, jak my funkcjonujemy tutaj w Polsce?
Trudno powiedzieć, bo przyjechałem rano, <laughs> ale widziałem na ulicy ludzie z maskami, ale duża część ma maskę pod nosem.
Mhm. Mhm.
I zauważyłem właśnie tą różnicę, że w Czechach naprawdę, my to mówimy respiratory, wiem, że po polsku to znaczy coś innego, ale taka maseczka jest obowiązkowa, a myślę, że dużo ludzi teraz, dziś nie jest piękna pogoda, ale jak jest piękna pogoda, to też zdejmą na ulicy, ale generalnie myślę, że jakoś już przyzwyczaili na te maseczki.
Mhm. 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 U nas od jutra obowiązek, od soboty praktycznie obowiązek noszenia maseczki na świeżym powietrzu będzie zniesiony przy zachowaniu dystansu. U was też są takie zapowiedzi, że maseczki nie będą...
Myślę, że będzie jakaś zmiana, ale nie pamiętam teraz, bo tych zmian <laughs> jest naprawdę bardzo dużo.
Nie, nie. Mhm, tego jest bardzo dużo. Filip, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Filip Harzer, czeski dziennikarz piszący o Polski, był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za zaproszenie.